I dzień dobry, dzień dobry. Budzimy się dzisiaj z ukulele. Ruszamy, ruszamy. 10 minut pobudki przed nami. Nogi poszły, nogi poszły, przetrzyj oczy, uśmiech na twarz. Już jesteś ze mną. Ćwiczymy, ćwiczymy. Można jeszcze spać, za chwilę się obudzimy. I łapa. Standardowo otwierasz się, oddychasz, wyrzucasz toksyny po nocy. I hop. Oddech, oddech. Patrzymy przed siebie. Piękny dzień nas czeka. Nieważne, że zimno za oknem, nieważne. Otwórz klatę, otwórz, super. Rozluźniamy. Jak Ci się dzisiaj muzyka podoba? Uwaga, łapy. Hop, hop, zobacz, co robię. Przymuszam palce. O, trzeszczą, trzeszczą. Zaraz się rozruszają. I łokcie, hop. Góra, góra, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Do boku, do boku. Super. Rozluźnij, rozluźnij nadgarstki, pięści. Kółko, kółko, kółko. I bliżej, i bliżej, i dalej, i dalej. Hop, hop, hop. I przód. Zmień kierunek. Świetnie. I odkręć. Raz, dwa, trzy. I przód. Raz, dwa, trzy, cztery. Rozluźniamy. Rozluźniamy. Standardowo stopy. Hop. Trzeba dzisiaj chodzić. 5000 kroków przed tobą. Krokomierz ustawiony. Pewnie tak. I druga noga. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. Rozluźniamy. I do środka. Hop. Ustaw krokomierz. Zobaczysz, ile wykonasz kroków w ciągu dnia. Potem podnoś sobie standardowo o 1000, potem 500, 500, 500 i dojdziesz do 10 000. Rozluźniamy. Hop, otwórz klatkę i zamknij. Wdech mocno i wydech. Wdech. Jeżeli ćwiczenia się podobają, proszę o udostępnianie, o lajkowanie, komentowanie. Będzie mi miło. Odpowiem. I mocno oddychaj. Wdech.
Wdech, puść. Wdech, rozluźniamy. Uwaga, bark. Hop, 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 idziesz z barkiem. Raz, dwa, trzy. Druga łapka. Raz, dwa, trzy. I do przodu. Raz. I druga łapa. Przód, przód. Obie tył. I raz, dwa, trzy. Do przodu. Raz, dwa, trzy. Łapa bok. Raz, dwa, trzy. I wróć. Raz, dwa, trzy, cztery. Zostajemy. Uwaga, jedna łapka dolna, bioderko i górna. I hop, hop, puść, hop, puść. 3, 4. Zobacz, co się dzieje z dłoniami. Też budzimy. Może przepracowane od myszy, od komputera. Potrzebują rozluźnienia. Drugie biodro, druga łapa, hop. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. I zapraszam po taśmę. Rozluźniamy. Taśma. Patrzę, bo świnki biegają. I powoli napnij, napnij. 5, 6, 7, 8. Noga i do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Zostań. Uwaga, kolano wróć. Kolano wróć. Staję czworogłowy. 5, 6, 7, 8. Rozluźnij nogi i bok. I hop, trzymaj brzuch przy klacie, <laughs> brzuch przy kręgosłupie, klata prosta, napinasz. 6, 7, 8. Uwaga, ciężar, noga do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Uwaga, kolano, hop, wyprostuj, hop, idziesz. 3, 4, 5, super, 7, dasz radę. Jeszcze ostatni. Rozluźniamy. Ok. Taśma. Łapa. Powoli góra, dół. Mam nadzieję, że przynosisz ze sobą wodę, albo już jesteś po szklance, a może po dwóch szklankach wody. Ok. Druga łapa i góra, góra, 4, 5, 6, 7, 8. Rozluźniamy. Zostań. Taśma na krótko. Nogi, pięty, góra, góra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Puszczamy, rozluźniamy. Biodro, trzymaj i samo biodro. Hop, hop, hop. Wchodzimy mocno ciężarem na nogę i robimy takie kółeczka bioderkiem nad nogą. I druga noga to samo. Wejdź, pociągnij, wejdź, pociągnij. 3. Narysuj kółko nad stopą biodrem. Super. No jest to proste na początku, jak wszystko skrzypi. Rozluźniamy. Można stanąć plecami do mebla. Trzymaj. Kolano i hop, i równowaga. 2, i kolano 3, 4, i bioderko 5, 6, 7, 8. Druga noga, hyc. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super, rozluźniamy. Uwaga, zobacz, co robię. Taśma, noga. Jak jest ciężko z równowagą, mebel. Jak walczymy, to nie. Szeroko i dół. Dół, wzmocnij kolano. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uwaga, bok, bok, 3. Znasz to ćwiczenie z moich zajęć. 7, 8 i zmiana. Druga noga. Hop i góra. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i do boku. Raz, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Rozluźnij, rozluźnij. Znowu taśma. Taśma z tyłu. Na karku mamy duże koło. Raz, 2, 3, 4. Łapa w górę i znowu koło. Raz, 3, 4. Puść. Druga łapka. Za plecy. Koło. Raz, 3, 4, 5, 6, 8. Wyprowadź w górę i koło. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puszczamy. Luźno tył, luźno tył, luźno tył i do przodu. Raz, 2, 3, 4. Z tyłu łapki.
Trzymaj, broda na jedną, na drugą, na trzecią, 4, 5, 6, 7, 8. Trzymaj, dół. Słuchaj, co się dzieje w kręgosłupie i wyprostuj. Jeżeli masz zawroty, jeżeli masz biegające mroczki przed oczami, blaszki, nie rób. Zostań luźniutko. Uwaga, jeden bark do ucha, drugi bark do ucha, trzeci bark do ucha, 4, 5, 6, 7, 8. Ściągnij, ściągnij, ściągnij. Bardzo Ci dziękuję, że jesteś, że ćwiczysz, że dbasz o siebie. Miłego dnia Ci życzę. Mam nadzieję, że będzie rozruszany, piękny dzień przed Tobą.